No i co, proszę Państwa, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie, Hokka-hey. Sie widziało Janusz Pijanka. Kiełbaska z rożna u Dzikiego Pazura. Proszę. Dzisiaj ładne nagranie tam będę miał. Wow. Proszę bardzo.
A co tam jeszcze popisałeś, że dziki pazur i co dalej?
Nie, to tam ludzie wpisują, ale same pozytywne wpisy były.
A co odpisywali?
Jeszcze pozytywne. Teraz pozytywne.
Pomijam to bogactwo, pomijam, co innego jeszcze tam.
Nie do niuchania, tylko do jedzenia.
Chcesz, to skrój sobie tym.
Kiełbasa. Multipulpa. Panie, dzi panie dziki pa pazurze, proszę pić.
No, czarny jest. Czarny.
A proszę, i ten kotek czarny też jest do wzięcia. Akurat poszedł, Hokka-hey.